Się nie rozpierzchły na boki, tylko były blisko ciała. Wracamy i wtedy się okaże, że nawet taka niepozorna guma. Cześć, z tej strony Michał Kanclerz, wasz trener z internetu i dzisiaj będziemy katować mięśnie gumami. Konkretnie skupimy się na ramionach i na mięśniach naramiennych, czyli właśnie bicepsy, tricepsy, barki dostaną solidny zestaw i właśnie będziemy wykorzystywać to akcesorium treningowe, o które tak często ostatnio pytaliście. Trening całego ciała też sobie przerobimy w niedalekiej przyszłości na kanale, ale nie przedłużając, przejdźmy do akcji. I taką właśnie sesję treningową możemy poprzedzić klasyczną rozgrzewką, a nawet powinniśmy dla bezpieczeństwa i efektywności pracy. Rozgrzewka aerobowa, czyli wybieramy na przykład pajacyki, w których to popracujemy nawet, uwaga, 3 minuty ciągiem, żeby przejść płynnie do ćwiczeń, które skupią się na stabilizacji różnych segmentów naszego ciała. A skoro ramiona, to będziemy pracować nad łopatką, więc proponuję w ramach rozgrzewki po pajacykach jeszcze 20 powtórzeń, w których to będziemy wznosić piersiowy odcinek kręgosłupa, ściągać łopatki, wracać i 20 takich ruchów po to, żeby nasza łopatka była tam, gdzie trzeba, a nie żebyśmy byli zgarbieni i prowokowali ryzyko kontuzji w stawie ramiennym albo co gorsza mniejszą efektywność podczas pompowania naszych ramion. Ćwiczenie numer 2 w rozgrzewce uniwersalne, takie, które pojawia się u mnie praktycznie zawsze, stabilizacja centrum, czyli przypomnienie sobie, że mięśnie brzucha są i są ważne w dowolnej aktywności, na którą będziemy stawiali. I przejdziemy do treningu na naszych gumach. I uzbrajając się w taki sprzęt, możecie zacząć już pierwsze ćwiczenie, które tutaj nieraz omawiałem. Noga wykroczna, która to przeniesie naszą gumę za linię ciała. Wtedy ramiona powędrują do przodu i będziemy 12 powtórzeń uginać przedramię w najbardziej klasycznej formule, która to przypomina uginanie przedramion ze sztangą. Dbamy tutaj o to, żeby łokcie wysuwały się do przodu, żeby w tej pozycji, ja tego nie zrobiłem aż intuicyjnie, ale przytrzymać nawet tą sekundę. Przytrzymać po to, szczególnie kiedy jesteśmy osobą początkującą, żeby wzmagać napięcie mięśniowe. Osoba zaawansowana, nawet jakoś tam swobodnie, intuicyjnie ruszając ciężar, będzie i tak aktywowała mięśnie. Na początku drogi przytrzymajmy, wyprostujmy, też przytrzymajmy, poprzedźmy ruch napięciem, wracamy i wtedy się okaże, że nawet taka niepozorna guma już da solidną pracę. Praca jest zbyt mała? Spoko. Wykonajmy dokładnie to samo, czyli też noga do tyłu, ale jednym ramieniem. Jednak w klasycznym wariancie, który ja proponuję, będą to obie ręce jednocześnie, a potem płynnie przechodzimy do pompek. Zwróćcie uwagę, co tutaj sobie zrobiłem. Gorset, który dociąży mnie w tym ćwiczeniu, jako że miały być ramiona, wąsko łokcie i wędruję sobie do pompek, w których to robię 12 powtórzeń.
Dbam nie tylko o to, żeby łokcie były prowadzone blisko ciała, ale również o stabilizację całego kręgosłupa. Kręgosłup neutralnie, nie przeprostowujemy się, nie wyginamy się, tylko napieramy stopami, napieramy dłońmi na podłogę. Łopatka spięta, to jest uniwersalne zagranie. Po takim zestawie przerwa i w ramach tej przerwy minuta 30, 2 minuty, to już jest prawie maksimum, jeżeli chodzi o ćwiczenia domowe, łyk wody i zabieramy się za drugą z 4 serii. I w ten właśnie sposób przebrniemy przez pierwsze 4 serie, a raczej super serię, czyli biceps, od razu triceps, dopiero wtedy przerwa i po takich 4 seriach dwa nowe ćwiczenia, które będą też robione w 4 seriach. Ja tutaj siedzę być może w śmieszny sposób, ale po to, żeby wygodnie przyjąć pozycję nachwytu, którą to, gdzie też po prostu umieszczę gumę, gdzie też ją przemieszczę za głowę. Już pewnie Wam świta, co będziemy tutaj robić, a będziemy właśnie robić wyprosty przedramion, znane jako właśnie wyciskanie francuskie. Nachwytem dbam o to przede wszystkim, żeby łokcie się nie rozpierzchły na boki, tylko były blisko ciała. Dbam o to, żeby w kierunku tej gumy też się nie wyginać, tylko właśnie oporować napięciem brzucha i wyprostowywać przedramiona, dbać o to, żeby wróciły do pozycji wyjściowej, a co przez to rozumiem, to, że nie tylko właśnie zegniemy z powrotem ramię, ale zrobimy lekki przyruch w stawie ramiennym. Wyprost, zgięcie, lekki przyruch. Wyprost, zgięcie, lekki przyruch za głowę. 12 ruchów w taki sposób. Tyle Was będzie czekało. Ja tutaj nawet nie liczę, więc załóżmy, że gdzieś tam byłem na 8 ruchu, ale to nie jest tutaj teraz aż takie ważne. A z kolei na biceps, zaraz tutaj do Was wrócę, umieszczamy sobie gumę wyżej niż mamy staw ramienny. W następującej pozycji będziemy sobie uginać przedramię, jednak już na starcie zadbajmy o pozycję wyjściową, w której to ramię zbliża się do naszego ciała, czyli zmniejszamy przestrzeń między ramieniem a tułowiem, skręcamy łokieć do środka, tym samym zmuszając do większego napięcia i co więcej, nie stoimy luźno, tylko w rozkroku z napiętym pośladkiem i w ten sposób realizujemy 12 powtórzeń. Ściągnięta łopatka, klata wypchnięta, łokieć wysoko i tak wysoko skończy, tak jak zaczynał, a będzie w trakcie ruchu wyżej i wracamy tu, a nie puszczamy wiotko ramiona. 12 powtórzeń w ten sposób, 4 serie w ten sposób. Mamy 4 pierwsze super serie, 4 kolejne super serie i przechodzimy płynnie do mięśni naramiennych, bo chyba to obiecywałem. Chyba, tutaj nie było chyba. Ustawiamy po skosie. Jeżeli będziemy pracować nad ramieniem prawym, to lewa noga jest naszą tutaj taką jakby kotwicą, stabilizacją. Tutaj właśnie umieszczamy gumę. Łopatka w tył i w dół i będziemy nakreślać następujący ruch. Co więcej, zatrzymywać W każdej sekundzie, kiedy jesteśmy na górze, wracamy sobie. Hop, sekunda na górze, wracamy sobie. Jeżeli to jest za ciężkie, być może niech ta noga będzie bliżej, być może wybierzmy sobie łatwiejszą gumę, jeżeli mamy cały taki zestaw. A z kolei jak jest za łatwo, to dalej rozpościeramy nogę i dłużej trzymamy na górze. 1, 2, 3. W jaki sposób teraz liczę? 2, 2, 3. 3, 2, 3. Czwarta sekunda, czwarte raczej powtórzenie, druga sekunda zatrzymania, trzecia. I tak dalej. 12 powtórzeń. Zmieniamy nogę. 12 powtórzeń. 1, 2, 3. 2, 2, 3. 3, 2, 3. Zrobiliśmy 12. Nogi rozpostarte trochę szerzej, symetrycznie. Nasza guma jest tutaj ustabilizowana i to jest nasza sztanga. Nasza sztanga, która powędruje do pozycji, rack pozycji, z której to będziemy wyciskać. Nachwytem znowu, nie wiem, czy już Wam przypomina się ćwiczenie prosto z siłowni. Wdech brzuch, faza na samej górze będzie najbardziej wymagająca. Trzymamy. Hop. Wdech brzuch, neutralnie głowa, wycofana broda. 4 serie wznosów bokiem, 4 serie wyciskań. To będzie finalizowało nasz trening. Jak widzicie, może to nie było najlepszym pomysłem z mojej strony, żeby najpierw zrobić swój cały trening, a potem jeszcze nagrywać ten film dla Was tutaj o tej godzinie, delikatnie mówiąc późno popołudniowej, ale trzeba było w ciągu dnia tyle nie grać. Ale już na szczęście wiecie, co robić, wiecie, jak to wykorzystać, żeby skatować łapy, żeby skatować barki. Jeżeli wideo Wam się podobało, zostawiajcie łapkę do góry. Standardowo zapraszam Was na grupę TrenerTV Team na Facebooku, na stronę trenertv.pl, gdzie znajdziecie oczywiście moją książkę, w której to kondensuję informacje do kupy i przedstawiam gotowe schematy związane z planami treningowymi, przykładowe diety, służące do tego, żeby rekomponować sylwetkę w zależności od różnego punktu wyjścia. Widzimy się niebawem. Cześć!